Piękny wschód słońca, a Giewont na wyciągnięcie ręki. Tak, tutaj rozpoczyna się ruch jednokierunkowy. Tutaj jest zejście ze szczytu, a do góry oczywiście muszę iść tutaj. Już blisko. To się nazywa idealne wejście na Giewont. Samotnie, bez tłumów, przy wschodzie słońca, wymarzone warunki. I jestem sam na szczycie, a to niespodzianka. Samotny pobyt na szczycie Giewontu. Rzadko mi się to zdarza. Chyba drugi raz dopiero.
Giewont zostaje za mną. Piękny widok. Teraz czas na wejście na Kopę Kondracką. Pierwszy szczyt z Czerwonych Wierchów. Wyższy od Giewontu. W takim słońcu ta trasa to będzie czysta przyjemność. Trochę chmur na szczycie. Pogoda dzisiaj ma być znacznie lepsza. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Działam dalej. Małołączniak. Kolejny szczyt Czerwonych Wierchów. Jeszcze Krzesanica i Ciemniak. Nikogo jeszcze nie spotkałem. Oprócz teścia, z którym się wybrałem. I właśnie gdzieś tam jest. Spróbuję go dogonić. Widzę, że pogoda się poprawia. To dobrze wróży. Przed nami jeszcze wiele kilometrów. Także przydałaby się słoneczna, przyjemna pogoda. Raz słońce, raz chmury. Tylko jeszcze deszczu brakuje. Ale jest pięknie.
Pięknie. Cisza, spokój. Tylko ptaków śpiew.
Godzina dziesiąta piętnaście. Ponownie zmierzamy do Kuźnic, dolnej stacji kolejki, ale tym razem będziemy wchodzić do schroniska Murowaniec na hali gąsienicowej. Wybraliśmy szlak przez Boczań. I oto on. Jeden z najlepszych widoków tutaj w Tatrach. Przynajmniej dla mnie. Ta panorama nigdy się nie znudzi. Jest tak niesamowita, że nawet postanowiłem, że fajnie byłoby mieć kawałek takiego widoku w domu. I oto on. Niektórzy się śmieją, że już nie muszę jeździć w góry, bo góry są w domu. No ale to nie to samo, wiadomo. Chociaż miło, miło codziennie popatrzeć na piękny krajobraz. Przynajmniej na ścianie.
Schronisko Murowaniec w całej swojej okazałości. Tak wygląda żurek w Murowańcu. Tak wygląda pomidorowa. I łazanki. Cena zupy pomidorowa siedemnaście, żurek dwadzieścia pięć, łazanki dwadzieścia cztery. Z Kuźnic przyszliśmy przez Boczań, czyli z tej strony, a wrócimy przez Dolinę Jaworzynki. Czas jest ten sam, a będzie fajna pętelka. Godzina trzynasta trzydzieści, wyszliśmy z Tatrzańskiego Parku Narodowego. Ponownie Kuźnice, dolna stacja kolejki. Rano byliśmy tutaj o godzinie trzeciej trzydzieści, a teraz trzynasta trzydzieści, czyli po dziesięciu godzinach jesteśmy znowu w tym samym miejscu. Teraz został już tylko krótki spacer do samochodu i nasza przygoda będzie się na dzisiaj kończyć. A tutaj jeszcze pokażę, jak budowany jest podziemny parking w Kuźnicach. Powoli kończymy naszą dzisiejszą wycieczkę. Godzina czternasta. Dystans czterdzieści pięć kilometrów. Niezapomniane wrażenia zostają po wschodzie słońca. Mam nadzieję, że film się podobał. I do następnego razu. Trzymajcie się ciepło. Cześć.